Dzień dobry, cześć i czołem. W kolejnym odcinku vloga chciałbym przyjrzeć się bliżej komiksowi Baltimore, sygnowanemu nazwiskami Mike'a Mignoli i Christophera Goldena. Pierwsze z tych nazwisk powinno być Wam raczej dobrze znane, no bo jest to osoba, która wykreowała słynną postać Hellboya. Komiks Baltimore jest osadzony poza uniwersum Hellboya, ale pewne nawiązania stylistyczne czy fabularne są tu mocno zbliżone. Mam na myśli przede wszystkim odwołania do europejskiego folkloru, podań, mitów czy też historii. Historia serii sięga dwa tysiące siódmego roku, kiedy to wydano pierwsze z opowiadań poświęcone Lordowi Baltimore. Natomiast regularna seria zaczęła być wydawana trzy lata później przez Dark Comics i trwała aż do dwa tysiące siedemnastego roku. Później doczekała się dwóch omnibusów. W Polsce wydało je w tym roku wydawnictwo Egmont. Każdy tom liczy około pięciuset stron, na które obok komiksu składają się materiały dodatkowe, czy też okładki, szkice rysunków. Cena okładkowa to sto dziewięćdziesiąt złotych, więc trzeba się liczyć z realnym wydatkiem rzędu stu czterdziestu złotych, choć widziałem bodajże na Empiku za około sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć złotych mniej więcej. O czym jest komiks Baltimore? Przedstawia nam on alternatywną historię Europy lat dwudziestych dwudziestego wieku. Według koncepcji wykreowanej przez autorów, pierwsza wojna światowa, wówczas zwana jeszcze Wielką Wojną, obudziła pradawne zło. Jego emanacją stała się plaga wampiryzmu, która zalała stary kontynent. Tytułowy bohater, czyli Lord Henry Baltimore, no miał tego pecha, że pokiereszował jednego z pradawnych krwiopijców, a ten w odwecie poprzysiągł mu zemstę i dokonał pewnych czynów, które na zawsze odmieniły życie Baltimora. No więc ten też postanowił się zemścić i ruszył w pogoń za wampirem. Całą sytuację dodatkowo skomplikował fakt, że śladem lorda Bar- Baltimora ruszyli inkwizytorzy. I tak mniej więcej w skrócie przedstawia się fabuła tomu pierwszego. W drugim akcja trochę się rozkręca bardziej. Baltimore nie działa już sam, ale razem z grupą łowców. Razem starają się powstrzymać pewnych kultystów przed przywołaniem pradawnego zła w postaci Czerwonego Króla. No wiele więcej Wam nie powiem, by nie psuć zabawy płynącej z lektury. Komiks ma specyficzny, mroczny klimat, podobny do tego, którego znamy z Hellboya. Przy czym wyraźnie widać rozdźwięk pomiędzy pierwszym a drugim tomem opowieści. Pierwszy jest zdecydowa-, zdecydowanie bardziej kameralny, drugi skupia się na śledztwie Znaczy pierwszy skupia się na śledztwie Lorda Baltimora, który podąża tropem wampira. Bohater przemierza opuszczone wsie, miasteczka i inne lokacje w poszukiwaniu śladów swojego oponenta. Natomiast w drugim tomie pojawia się już szersze grono bohaterów, a akcja relacjonuje nam nie tylko losy Baltimora, ale także pozostałych łowców. Autorzy twierdzą, że po zakończeniu pierwszej części komiksu chcieli rozszerzyć uniwersum Baltimore o więcej wątków, ale szczerze mówiąc nie jestem przekonany, czy wyszło to serii na dobre. Jedynka jest w mojej opinii zdecydowanie lepsza od dwójki. Ale daleki też jestem od stwierdzenia, że dwójka to słaby komiks. Po prostu ma inny klimat, klimat i akcentuje trochę inne wątki. Jak już wspomniałem, scenarzystami są Mignola i Golden. Za rysunki w pierwszym tomie odpowiada natomiast Ben Stenbeck. Jego kreska jest mocno zbliżona do tej, jaką znamy z opowiadań o Hellboyu, które wyszły spod pióra Mignoli. Artysta stosuje grubą, ciężką kreskę i mroczną stylistykę. Wykorzystuje pewne motywy, które znamy z komiksów o Hellboyu, na przykład te charakterystyczne okrągłe oczy u demonów. Co ciekawe, kiedy przed laty kartkowałem jakiś zeszyt Baltimore w języku angielskim, byłem przekonany, że to są rysunki Mignoli. Kiedy jednak się bliżej przyjrzymy, dostrzeżemy wyraźne różnice. Być może Stenbeck po prostu nieco naśladuje styl protoplasty, by wpisać się we wcześniejsze dokonania Mignoli. A może nie, po prostu ma taki styl. Szczerze mówiąc, nie kojarzę jego innej twórczości, nie mam po punktu odniesienia. Natomiast w drugim tomie rysowników jest już więcej i styl zaczyna wyraźnie odbiegać od tego, co reprezentuje Mignola, chociaż gdzieś tam na pewnej płaszczyźnie nadal się do niego odwołuje. Jak można podsumować komiks Baltimore? No, szczerze mówiąc, mi ta przy-, pozycja przypadła do gustu, choć jak wspomniałem, znacznie bardziej podobał mi się tom pierwszy, czyli ten. Drugi niby kontynuuje wątki z pierwszej części, ale mam wrażenie, że to takie trochę odcinanie kuponów od sukcesu jedynki. Niby autorzy chcieli rozszerzyć uniwersum, ale nie jestem przekonany, że wyszło to serii na dobre. Co nie znaczy, że jest to zły komiks. No, fanom Hellboya mogę go polecić z czystym sumieniem, choć trzeba mieć też na uwadze, że nie jest to jakaś wybitna literatura. To po prostu porządnie zrealizowany horror osadzony w ciekawie wykreowanym świecie, czerpiący garściami z podań ludowych, folkloru. Taki akcyjniak, w którym krew się leje strumieniami, a potwory wypełzają z niemal każdego kadru. I to tyle tytułem podsumowania. Dziękuję, że wysłucha-, wysłuchaliście mojej opowieści o Lordzie Baltimore do końca. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę.
I oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem, jeśli tego nie zrobiliście. Do zobaczenia za kilka dni.